Elo, elo, siema. Dzisiaj zagramy sobie w Brawl Stars. Jest to nowe konto, dlatego mam tak mało puszek i w ogóle wszystkiego mam mało. Mam tylko trzy postacie, także no. Na razie odblokowuję Jessie. I no. I tyle mam do powiedzenia. Yy, I co? I sobie gramy w piłkę. O, mamy dwie Nity i Jessie. Oni mają lepszą troszkę drużynę chyba. Dobra. Jest Jessie zabita. Yy, ojoj. Ja zabiłam Bo, a bo mnie. O, jest, mamy gola. Mam miśka. Dobra. Super. Uleczę troszkę może tą Nitę. I wygraliśmy. Oj, zła emotka mi się pokazała. Dobra. O, trzy kile mam. Dobrze. O, będę miała monetki za friko. pięćset monetek. Fajnie, fajnie. I dobra, co robimy? Zagrajmy może sobie w solo czy duo? Duo może. Dobra. I w ogóle ja raz w Stardropie wylosowałam sobie tego skinka, nie? Do Shelly, o tego. I jakby dzisiaj jak to odebrałam, to mi się pokazało, że już mam tego skinka i odebrałam sobie w zamian za to dwieście monetek. Także spoko. A ja tu sobie odblokuję chyba Penny. No zobaczcie, jaki słodki skinek jest do Penny. Poczekajcie, tutaj Daryl. O, widzicie? Króliczek taki fajny. Także no, dobra. Yy, no co? No i gramy. Sobie może zmienię. Ulubiona postać moja to będzie Nita. I wezmę sobie ikonkę El Primo. Nie pytajcie się mnie czemu. W ogóle nie wiem, czemu nazywam się Lenomira, jak ja jestem LeniSława. Jak widzicie po mojej nazwie. Oj. Mamy. Okej. Okej. Mamy. Mm, kolorek niech zostanie. Dobra, i gramy.
Gram z Edgarem, który się nazywa Gabi. Gabi, jak to oglądasz, pozdrawiam. Dobra. Power Cubesa sobie weźmiemy. Chodź, Edgar tam. Gabi. O, tutaj jest jakiś Poco i, i Blowek. Chciałam powiedzieć Barley. Oj, nie killnie. Co? Sorry, muszę kończyć. Nara. Nara, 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 nara. Zaraz nara. Poczekajcie, jeszcze chwilkę. Dokończymy sobie tę grę. No, Power Cube sobie wezmę. O, wielki stacji. Super. O, tam jest boj jakiś. Dobrze, wygraliśmy. <laughs> No i znowu zoom. Dobra. No to pa, pa. Widzimy się w następnym odcinku. To znaczy słyszymy. Bye, bye.